Cześć, jest Kusi i witam Was w czternastym z biegiem okoliczności. Komu? Ja się pytam. Komu to przeszkadzało, że była zima? Teraz mamy jakieś coś nie wiadomo co, śnieg, wiatr, zimno, mokro, tysiąc pięćset procent wilgotności, a do tego szaro i buro. Komu ta zima przeszkadzała? Było ładnie, sucho, jasno, biało, nie było wcale mrozu, dało się biegać, a nie teraz jakieś bagno pod nogami, bo jest odmarznięte tylko z wierzchu, ślizga się. Chyba moje bieganie w terenie skończy się bieganiem po drodze, czy w chodniku, bo można tutaj sobie nogi połamać, tak jest ślisko miejscami. Poza tym lawirowanie pomiędzy kałużami nie jest szczególnie wygodne. Chyba zrezygnuję dzisiaj z biegania w terenie na rzecz biegania niestety po drogach. A, jeszcze byłbym zgubił soczewkę. Ha! Nowa technologia. Jest tak? Albo jest tak. zero przecinek sześćdziesiąt siedem raza lepiej. To było bez sensu. Eee, nie mogę się rozruszać zupełnie. Też tak macie? Niby rozgrzewka była, niby wszystko w porządku, a tu nogi zupełnie nie chcą nosić. Potrzeba dużo więcej czasu, żeby się zaczęło coś dziać, żeby z tej, tej drogi ubywało biegania i żeby bieganie, bieganie było przyjemne. O, póki co chyba z pół godziny już i ciągle nic. Mam nadzieję, że będzie trochę lepiej. No niestety aura nie... Aura i otoczenie nie sprzyja pozytywnemu nastawieniu do biegania. Na szczęście teraz już trochę przestało wiać i sypać, padać. Właśnie zaczęło padać zamiast sypać. E. Zaczęło padać śniegiem. Zamiast śniegiem z deszczem. A, mam nadzieję, że będzie trochę lepiej. Uff. Kilka kilometrów i minut później już jest zdecydowanie lepiej. Jednak rozgrzewka rozgrzewką, ale rozbiegać się trzeba, zwłaszcza gdy się jest troszkę zastanym w niedzielę.
A poza tym prognozy pogody wszechobecne i niekoniecznie sprawdzalne działają niekorzystnie na nasze odbieranie pogody. Straszą nas mrozem, śniegiem, a tu się okazuje, że jest całe pięć stopni mrozu i trzy centymetry śniegu, ale już wszyscy są sparaliżowani i o, ią, bardzo ładny widok. Wszyscy są sparaliżowani strachem. Nie potrafią jeździć. Droga, która zajmowała trzydzieści minut samochodem, zajmuje godzinę. Ue. Ale nie można się tym zrażać. Nie ma złej pogody, są złe ubrania i tylko złe ubrania. I złe podejście do zagadnienia. Trzeba się ubrać, zebrać, wyjść, poruszać się trochę, zaczerpnąć świeżego powietrza. Nie przejmować się niesprawdzalnymi prognozami pogody i rozwijać tężyznę fizyczną. To byłem ja, wasz Ali G. Do zobaczenia za kilka dni.